No jak się zapytacie psychologa, czy powinniście zaakceptować emocje, które czujecie, co wam psycholog odpowie? No oczywiście, że tak. No przecież nie wolno wypierać emocji. Zresztą macie film, choćby nawet w głowie się nie mieści. Co się stało przy wypieraniu emocji smutku? Jaki był tego finał? Okazała się ta emocja zresztą najważniejszą ze wszystkich, no ale nieważne. Emocji nie wolno wypierać. Z drugiej strony, skoro nie wolno ich wypierać, znaczy, że trzeba je zaakceptować. No dobrze. No to teraz tak. Czemu służy technika oddychania? No bo odczuwamy jakąś emocję, ale my jej nie chcemy odczuwać. No więc staramy się redukować stan psychofizyczny, który ta emocja wy, wytworzyła. To, to jest tak, jakbyśmy już nawet nie tyle nie akceptowali tej emocji, co nie rozumieli mechaniki działania tej emocji. To tak, jakby chcieć płakać, nie roniąc łez. No przecież psychofi- znaczy fizjologia smutku wyraża się płaczem. A fizjologia lęku wyraża się czym? No podwyższonym pulsem i ciśnieniem. A czym się wy... A jaka jest y, y, fizjologia, nie wiem, śmiechu? No nie wiem, no jak będziemy się śmiać cały dzień, to nas będzie, nie wiem, bolał brzuch. No.